Kolejnym gołąbkiem, którego tutaj przeznaczamy na aukcję, jest to samczyk nakrapiany. Numer tego gołąbka to jest P L zero czterysta trzydzieści osiem, dwudziesty trzeci rok, o numerze czterdzieści cztery trzydzieści dziewięć. Jest to późny gołąb z dwudziestego trzeciego roku, nieparowany w ogóle w tym roku. <clears throat> Gołąb jest gotowy do parowania. Jeżeli chodzi o pochodzenie tego gołębia, ojcem tego gołębia jest yy, gołąbek, taki imbret uchowany u nas, dla nas do rozpłodu. Jest to syn naszego Jeepa, czyli samca ze złotej pary. Był, Jeep był sparowany na swoją matkę, na dwudziestkę dwójkę. To jest ojciec tego gołębia, taki imbret. A jeżeli chodzi o matkę, jest to samica wychowana też z dwudziestki dwójki, gdzie dwudziestka dwójka była sparowana na wnuka Porsche od Andreasa Drapy. Także jest to taki imbret bardzo mocny na naszą starą samicę dwudziestkę dwójkę, czyli matkę Jeepa. Jest to syn dwudziestki dwójki razy córka dwudziestki dwójki. Także myśl, wydaje mi się, że fajny gołąb do, do, do rozpłodu, do hodowli. <clears throat> Tak wygląda skrzydło tego gołąbka. Gołąb ma dwa pióra jeszcze do spierzenia. Tak wyglądają plecy, ogon. Gołąb dosyć fajnie ułożony. Jeżeli chodzi o barwę, no to się podał do, do babci, do, do, do dwudziestki dwójki. <clears throat> Także wydaje mi się, że fajny, ciekawy gołąb do rozpłodu. Także dziękuję i zapraszam na aukcję.